Po wielu latach w końcu zemściłem się na szkolnym prześladowcy. W trzeciej klasie byłem uznawany za dzieciaka dziwaka. Nie dość, że w moim domu panował alkoholizm, to jeszcze w szkole nie potrafiłem odnaleźć się w grupie. Inne dzieciaki gnębiły mnie i unikały na wszystkie możliwe sposoby. Dlatego też zdziwiłem się, gdy któregoś dnia jeden z moich dręczycieli, Derek, okazał mi trochę życzliwości. A że byłem łaknącym uwagi i czyjegoś towarzystwa naiwniakiem, jadłem mu z ręki. I tak oto zyskałem kumpla, z którym spędzałem czas podczas przerw, żartowałem i rozmawiałem o dziewczynach, które mi się podobają. Po czasie okazało się, że zadawał się ze mną tylko i wyłącznie dlatego, że przynosiłem do szkoły drogą figurkę Batmana, która była wówczas na topie. Żeby sobie ją sprawić, przez 2 miesiące oszczędzałem kieszonkowe i kosiłem trawniki. Dosłownie każdy chciał ją mieć, włącznie z Derekiem. W końcu poprosił, abym mu ją pożyczył, na co przystałem. Umówiliśmy się, że odda mi ją następnego ranka. Do domu wróciłem cały w skowronkach, nie podejrzewając nawet, że zostałem oszukany. Nazajutrz chłopak traktował mnie jak powietrze, a gdy próbowałem z nim porozmawiać, zachowywał się, jakbym był co najmniej obłąkany. Prosiłem go o zwrot figurki, ale usiłował mi wmówić, że nie dałem mu żadnego Batmana, dodając, iż to wszystko dzieje się w mojej chorej głowie i jeśli nadal będę na niego naciskać, skopie mi tyłek. Nie miałem innego wyjścia, jak poskarżyć się wychowawcy. Niestety zostałem jedynie obarczony winą za całe zajście, bo to ja postanowiłem przynieść zabawkę do szkoły. Nie drążyłem dalej tematu, bałem się, że w sprawę zostanie zaangażowany mój ojciec i spierze mnie na kwaśne jabłko. Co gorsza, Derek powiedział wszystkim dziewczynom, w których się podkochiwałem, że walę do nich konia. Już wcześniej byłem społecznym wyrzutkiem, ale przynajmniej względnie mnie tolerowano. Natomiast po kampanii oszczerstw, której padłem ofiarą, w oczach zarówno uczniów, jak i nauczycieli, stałem się trendowaty. Ludzie brzydzili się mną, rzucali we mnie kamieniami, niszczyli moje mienie. Krótko mówiąc, przechodziłem istne piekło. Zamiast cokolwiek z tym zrobić, płakałem w kącie, jak przystało na mięczaka. Czasami żałuję, że nie odgryzłem komuś ucha czy innej części ciała w odwecie. Po jakimś czasie gnębienie ustało i w końcu mogłem skupić się na nauce. Derek próbował się ze mną na nowo zakumplować, lecz nie chciałem mieć z nim nic do czynienia. Pamiętam, że w kółko powtarzał: dlaczego zachowujesz się jak bachor? Uroiłeś sobie, że dałeś mi tę głupią zabawkę. Pod koniec roku rodzice podjęli decyzję o przeprowadzce. To też przeniosłem się do innej szkoły. Zmiana otoczenia zdecydowanie wyszła mi na dobre, nawiązałem nowe przyjaźnie, a także przestałem być tak łatwowierny, przez co nie byłem już łatwym celem dla szkolnych dręczycieli. Wciąż jednak czułem, że coś jest ze mną nie tak i od czasu do czasu ktoś mi dokuczał.
Z biegiem lat urosły mi rogi. W liceum non-stop wdawałem się w bójki, a do tego zacząłem popełniać drobne przewinienia. Podejrzewam, że w taki sposób nadrabiałem brak asertywności we wcześniejszych latach swojej młodości. Kiedy miałem 20 parę lat, pracowałem jako barman w klubach nocnych, hotelach i na statkach wycieczkowych. Zawód ten pomógł mi otworzyć się na ludzi oraz zrozumieć dynamikę społeczną. Następnie ukończyłem szkołę handlową z zamiarem założenia własnej firmy hydrauliczno-elektrycznej. Tak, wiem, woda i prąd to niezbyt fortunne połączenie, ale w tamtym czasie myślałem, że to genialny pomysł. Koniec końców udało mi się osiągnąć swój cel, wystartowałem z własnym biznesem, zyskując opinię świetnego fachowca. W wieku 29 lat, obecnie mam 36 na karku, o 2:00 nad ranem otrzymałem zgłoszenie o zalanym mieszkaniu. Gdy dotarłem na miejsce, moim oczom ukazał się okropny bałagan. Woda z pękniętej rury tryskała na wszystkie strony, podłoga w salonie się zapadła, ponadto doszło do zwarcia. Powitała mnie rozhisteryzowana pani domu, Jane. Kobieta z jakiegoś powodu czuła się odpowiedzialna za całą sytuację, więc uspokoiłem ją, mówiąc, że nie jest niczemu winna. Jakieś 5 minut później jej mąż zaszczycił nas swoją obecnością. Od razu go rozpoznałem, był to nie kto inny, jak sam Derek we własnej osobie. Poirytowany, nie przywitał się ze mną, ani nie podał mi ręki. Dopytywał jedynie, dlaczego nie zabrałem się jeszcze do roboty. Będąc profesjonalistą, omówiłem z nim pokrótce kwestie finansowe, jednakże pisemną wycenę zostawiłem w samochodzie. Następnie ujawniłem swoją tożsamość i zapewniłem, iż jest w dobrych rękach. Po krótkiej kłótni z żoną nieco się rozchmurzył, a gdy zaczął ze mną żartować, wiedziałem już, że mam go w garści. Rozmawialiśmy o naszych karierach oraz dzieciach, wspominaliśmy czasy szkolne, a nawet podzieliłem się z nim wiedzą, jaką nabyłem, pracując w zawodzie. Wyglądało na to, że zdobyłem jego zaufanie. Pewnie uważał, że taki frajer jak ja jest nieszkodliwy. Nie chciałem rozpoczynać żadnych prac na terenie posesji, w obawie przed tym, że zostanę powiązany z tym syfem. I tak oto powoli wcielałem w życie swój plan zemsty. Dokonując oceny całej sytuacji, odkryłem, że budynek nie spełnia wymogów stawianych przez przepisy miejskie. Istniało realne zagrożenie bezpieczeństwa domowników, a obie instalacje, zarówno wodna, jak i elektryczna, zostały wykonane przez totalnych amatorów, oczywiście w celu zaoszczędzenia pieniędzy. Mało tego, rura, o której wcześniej wspominałem, przeciekała już od kilku tygodni, w efekcie czego rachunek za wodę miał być astronomiczny. W takim przypadku ratunek mógłby nadejść jedynie ze strony wykwalifikowanego hydraulika, który zgłosiłby takową awarię do urzędu miasta. Natychmiast skontaktowałem się z Donovanem, mężczyzną z urzędu zajmującym się tego typu sprawami. Powiadomiłem go o naruszeniu norm oraz przepisów, zagrożeniach bezpieczeństwa, badziewnych instalacjach, a także wspomniałem o horrendalnym rachunku za wodę. Obiecał, że złoży parce wizytę następnego dnia, z samego rana. Nie tracąc więc czasu, zacząłem dokumentować wszystkie odchylenia od normy. Z tego, co się dowiedziałem, żona Dereka została poinformowana o czającym się za rogiem nieszczęściu. Nakazano im zburzyć wszelkie dobudówki, zlikwidować istniejące instalacje i zacząć od zera, co przekłada się na koszt rzędu 120 tysięcy dolarów. Derek, dowiedziawszy się o wszystkim, wpadł do domu jak burza. Chcąc zastraszyć Donovana, zagroził podjęciem kroków prawnych przeciwko niemu. Mężczyzna jednak szybko sprowadził go na ziemię. Uświadomił mu, że ma wystarczającą ilość dowodów w postaci zdjęć, aby sprawić, że ten straci dom w ciągu tygodnia. Ja natomiast, chcąc dodatkowo dokopać gnojkowi, wystawiłem mu fakturę za wykonaną usługę. Później zadzwonił do mnie tylko po to, by mi nawymyślać. Kiedy jednak dotarło do niego, że nic w taki sposób nie wskóra, postanowił wygłosić swoją tyradę na Facebooku. Szybko obróciło się to przeciwko niemu, gdyż pojawili się ludzie, którzy, tak jak ja, mieli z nim nieprzyjemne doświadczenia i nie omieszkali się nimi podzielić w komentarzach. Wszystko wskazywało na to, że Derek zawsze był dupkiem i nic się w tej kwestii nie zmieniło. Pewnego dnia odezwał się do mnie z prośbą o rozmowę w cztery oczy. Jego głos brzmiał tak markotnie, że nie potrafiłem mu odmówić i ostatecznie spotkaliśmy się w lokalnym spożywczaku. Znałem Dereka wystarczająco długo, by wiedzieć, że nie wolno mu ufać. Dlatego też, gdy zasiedliśmy przy stoliku, a on odwrócił swój telefon ekranem do dołu, w mojej głowie zapaliła się czerwona lampka. Mogłem być nagrywany. Koleś przeprosił za swoje zachowanie, co mocno mnie zaskoczyło, a także wyznał, że przez całą tę sytuację omal nie zbankrutował. Próbując zdobyć moją przychylność, wytłumaczył, że wziął wcześniej kredyt na rozbudowę domu, a co za tym idzie, poszedł na skróty, żeby jego portfel za bardzo nie ucierpiał. Następnie wyjął z kieszeni rachunek za wodę, który wynosił prawie 10 tysięcy dolarów. Skrycie liczył, że zlikwiduje jego problem za pomocą jednego podpisu, ale grubo się mylił. Gdy wyraziłem sprzeciw, znów się wściekł i zapytał: dlaczego mi to robisz? Wiem, że byłem kiedyś dla ciebie dupkiem, ale nie pozwolę na to, aby błędy, które popełniłem w młodości, rzutowały na moje dorosłe życie. Co z ciebie za człowiek? Powiedziałeś, że jestem w dobrych rękach, a ty wbiłeś mi nóż w plecy. Wyceniłeś robotę na kilka stówek, zapewniając, że wszystko będzie cacy. Odparłem, że nie przypominam sobie, żebym coś takiego mówił, tym samym rozjuszając go do reszty. Krzyknął: przestań kłamać, nie jestem głupi, wyraźnie słyszałem, jak wspomniałeś, że będzie nas to kosztować stówę. Może nawet mniej.
Obiecałeś mi pomóc, udzielałeś rad. Dlaczego mi to robisz? Ze stoickim spokojem i lekką nutką udawanego niepokoju powiedziałem: chyba to sobie uroiłeś, Derek. Gdy spojrzałem mu prosto w oczy, zauważyłem, że doskonale wie, dlaczego wypowiedziałem te słowa. Dodałem więc: przestań zachowywać się jak bachor. Nie podawałem żadnych cen. To wszystko dzieje się w twojej głowie. Miał pełną świadomość, że zniszczyłem go finansowo tylko i wyłącznie z powodu figurki Batmana, którą ukradł mi te 20 lat temu. Mimo to nie mógł znaleźć w sobie odwagi, by powiedzieć to na głos. Wlepiałem w niego wzrok jeszcze przez kilka sekund, napawając się mieszanką zdumienia i obrzydzenia malującą się na jego twarzy, po czym wyszedłem z lokalu bez słowa. Tamtej nocy spałem jak dziecko, a przez cały następny tydzień szczerzyłem się sam do siebie. Koleś dobijał się do mnie jeszcze jakiś czas, lecz szybko uspokoił się po otrzymaniu ode mnie SMS-a, w którym to poinformowałem go, że dalsze nękanie będzie skutkowało konsekwencjami prawnymi. Derek, jeśli kiedykolwiek na to trafisz i uświadomisz sobie, jak cię wydymałem, pamiętaj, ile kosztowała cię ta mała, niepozorna figurka Batmana po latach naliczonych odsetek. Twój wyraz twarzy, gdy dotarło do ciebie, dlaczego zrujnowałem twoje życie, był bezcenny. A jeśli myślisz, że możesz skierować całą sprawę na drogę sądową, to śmiało, próbuj, ale z góry mówię, że to tylko strata czasu. Chociaż, wiesz co? Marnuj tyle czasu i pieniędzy, ile wlezie, z wielką chęcią stanę się jeszcze większą niedogodnością finansową w twoim życiu. Pieprz się, dupku.